Na grudniowej sesji Rady Gminy omawiana była sprawa przyszłości gminnej placówki Promyczek w Woli Kopcowej. Władze gminy chciały ją zlikwidować jako jednostkę organizacyjną Urzędu Gminy i przekazać organizacji pozarządowej. Na taki krok nie zgodzili się radni. Placówka Wsparcia Dziennego Promyczek powstała w dwa tysiące dwunastym roku. Jej utworzenie narzuciły przepisy ustawy. Od początku istnienia podlegała pod Urząd Gminy. Teraz urzędnicy wyszli z propozycją przekazania placówki organizacji pozarządowej. Wicewójt Jadwiga Duda propozycję zmian tłumaczyła względami finansowymi. Wyjaśniała, że koszty prowadzenia jednostki na koniec listopada wyniosły dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Tymczasem dotacja dla organizacji pozarządowej prowadzącej Promyczka wyniosłaby siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych w skali całego roku. W dyskusji na sesji głos zabrała radna Genowefa Jaros, która prosiła, aby nie wprowadzać zmian i dać szansę pracującym tam ludziom. Ostatecznie za likwidacją zagłosowało pięcioro radnych, ośmioro było przeciwnych, a dwie osoby wstrzymały się od głosu. Oznacza to, że Promyczek w dwa tysiące czternastym roku wciąż będzie funkcjonował jako jednostka podlegająca Urzędowi Gminy.